Czekaliśmy, czekaliśmy na te właśnie jakieś sytuacje. W pierwszej połowie mieliśmy je, nie wykorzystaliśmy. Trzeba było próbować dalej.
Cieszę się, że, że Mateusz Kołodziejski się odblokował, że strzela bramki. Ta drużyna pokazuje, że, że tworzy monolit pomimo, pomimo tego, w jakich warunkach przychodzi nam pracować.
Pewna interwencja Dominika Sobańskiego. sześćdziesiąta pierwsza.
Jestem uradowany z tego względu, iż mogę uszczęśliwić elbląską tutaj publiczność, że mogli wyjść ze stadionu uradowani.
Ja do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego ten klub nie jest na tym poziomie, na którym powinien być. Bezwzględnie za całokształt sytuacji, to mówię całkowicie świadomie i z pełną odpowiedzialnością, winię zarząd na górze. No i niestety muszę powiedzieć wyraźnie, że również prezes reprezentujący tą sekcję dokłada się do tego podobnie. Nie wyobrażam sobie sytuacji tego typu, żebym mógł podejmować decyzję o swoim pobycie w tym klubie w wypadku, jeżeli te osoby tutaj zostaną. Myślę, że jest cała grupa młodych ludzi, tych ze stowarzyszenia, tych, którzy dają swoje prywatne pieniądze i, i tutaj Bartka, i wielu kibiców, którzy chcą coś zrobić. sto czterdziestotysięczne miasto z takim zapleczem jest nieprawdopodobne, żeby taki klub z taką tradycją nie grał w pierwszej lidze co najmniej. Ja z grupą moich zawodników pokazuję, na co nas stać. Tak, jesteśmy twardzielami. Podejmujemy wyzwania. Wczoraj moi zawodnicy nie wyszli na trening, bo po raz setny mieli obiecane, że otrzymają pieniądze, a ich nie otrzymują. Jeżeli ja słyszę od głównego działacza w tym klubie, że wybieramy się na wycieczkę i ten autobus, który jest, jest wystarczający, to ja panu przysięgam, że przez trzynaście godzin my nie możemy się położyć w tym autobusie. E, nie możemy się wyspać. E, co ci zawodnicy zrobili? To chyba każdy wie. W ciągu krótkiego okresu czasu, w ciągu sześciu meczy zdobyliśmy trzynaście punktów. Jesienią w siedemnastu meczach zdobyliśmy szesnaście. Ja nie oczekuję, ja domagam się szacunku dla tych zawodników i dla trudu, który robią. Notabene muszę powiedzieć, że po wizycie u prezydenta jestem przekonany, że również ta sytuacja konfliktu pomiędzy prezydentem a, a klubem jest stworzona sztucznie, ponieważ pan prezydent jest niezorientowany w wielu aspektach. I przychodzi taki moment, kiedy trzeba powiedzieć prawdę, a jestem człowiekiem, który mówi prawdę. I powtarzam raz jeszcze, jeżeli nie będzie zmian, moja obecność w tym klubie kończy się z dniem trzydziestego czerwca, a właściwie z dniem siódmego czerwca. I powiem tak, więcej, jeżeli jutro nie dokonują się, nie dokonają się żadne zmiany na zarządzie walnym, Jeżeli ci panowie dalej się będą bawili, to ogłoszę swoją decyzję natychmiast po zarządzie, że kończę swoją pracę w Olimpii z dniem trzydziestego czerwca. My pokazujemy, co by tutaj mogło być, ale proszę mi nie zadawać pytań. Państwo doskonale wiedzą, o co chodzi. Albo będą zmiany, albo będziecie się bawili w trzecioligową i czwartoligową piłkę.